Współczesne kamikadze, czyli amunicja krążąca Switchblade. Drony Switchblade zostały stworzone na potrzeby konfliktu w Afganistanie, aktualnie wykorzystuje je armia ukraińska. Cała magia tych dronów polega na tym, że po wystrzeleniu mogą one krążyć nad celem, po czym uderzają w odpowiednim momencie. Występują one w dwóch wersjach, 300 i 600. Wersja 300 jest lżejsza, dron wraz z wyrzutnią waży tylko 2,5 kg i ma 61 cm długości, więc bez problemu może być przenoszony w plecaku. Jego zasięg wynosi 10 km, a maksymalny czas lotu to 15 minut. 300 jest bronią przeciwpiechotną. 600 jest już sprzętem cięższym, bo wraz z wyrzutnią dron waży 54,4 kg, sam dron waży 22,7 kg i ma 1,3 metra długości. Ale przekłada się to na zasięg i czas lotu, które wynoszą odpowiednio 40 km i 40 minut. 600 poza zastosowaniem przeciwpiechotnym może również niszczyć pojazdy lekko opancerzone. Obie wersje po uderzeniu w cel oczywiście ulegają zniszczeniu.